No uwagę będą musieli na tych zawodnikach zwracać Wiślacy bardziej, aby Stanclik takich sytuacji łatwych nie dostawał.
Gramy. Czerwono-białe stroje Wisła, na żółto-czerwono gracze trenera Grzegorza Szoki.
Ale popatrzmy, naprawdę to się dobrze patrzyło teraz, jak sobie buduje tą akcję Znicz. Ile to już podań wymienili na połowie Wisły i cały czas są w posiadaniu piłki.
Może teraz znowu piłka dobrze dograna w pole karne i gol! Jest trafienie Moskwika! Znicz prowadzi 1-0.
No na pewno z tych wszystkich meczów, które do tej pory były rozegrane, była to najładniejsza akcja i przepiękne uderzenie pod samą poprzeczkę w krótki róg. I no naprawdę ta akcja, popatrzmy, nie wiem, czy było 15-16 podań, będzie można się tym pobawić statystycznie troszeczkę. No ale raz jeszcze z trudnej sytuacji, no zmieścił to bardzo, powiem tak, precyzyjnie. Nie spodziewał się tutaj też Letkiewicz, że ta piłka może no, z taką siłą mu gdzieś nad ręką, nad głową przylecieć, ale popatrzmy, bo to z przyjemnością na to w krótkim czasie.
9 Rodado i 99 Zwoliński. Znicz Pruszków, Misztal w bramce 14 Ochorończuk, 26 Kędzia, 99 Koprowski, przed nimi 80 Plewka. Realia Betclic pierwszej ligi, budżet Wisły Kraków prawie 10 razy mniejszy Znicza Pruszków. Mówimy o tych oficjalnych danych. O, teraz okazja do kontrataku. Igbekeme.
Ale jak to widać w przypadku akurat tego spotkania, tego dnia, tu pieniądze tak, to nie idzie w parze.
Pieniądze tu już dzisiaj widać nie grają. Mikulec. Zwoliński w polu karnym. Duarte, dobre dośrodkowanie Portugalczyka na głowę Rodado.
Pierwszy strzał Hiszpana w tym meczu. Fajnie. Sugerowali piłkarze, że Zwoliński zagrał ręką.
Duarte. Duarte, Zwoliński, słupek. Tamasz Kisz. I jaka decyzja arbitra?
Najbardziej w tym zderzeniu. Chociaż Mikulec, tak mam wrażenie, tak? Czy to... Tak, Mikulec też potrzebował trochę
Oglądamy jeszcze powtórkę tego strzału Zwolińskiego po dośrodkowaniu Duarte.
tutaj wsparcia.
Ładnie się złożył Łukasz Zwoliński. Kisz. Duarte. Tamasz Kisz. Wreszcie inteligentne dośrodkowanie. Ta piłka nie była pchana na piąty metr. Zwoliński strzela, Misztal broni. Natomiast Biedrzycki. Mikulec. Ładne zejście do środka. Jeszcze Mikulec. Będzie kartka za faul taktyczny. Trochę zdradzimy telewizyjnej kuchni, akurat dzisiaj stanowisko komentatorskie mamy dokładnie na wysokości tego pola karnego, na które atakują w drugiej połowie piłkarze Mariusza Jopa.
Będzie kartka. Znicz prowadzi w Krakowie 1-0.
Nie. Faulowany był Duarte. Proszę Państwa, ostatnie 2 dni ferii w województwie mazowieckim, a tymczasem Grzegorz Szoka bardzo mocno popracował edukacyjnie nad tym, co Wisła prezentuje, jak Wisła gra.